Dzień dobry. Bardzo serdecznie pragnę Was wszystkich przywitać w piękny, zimowy, styczniowy poranek. Kolejny dzień. Kolejny dzień, który rozpoczynamy z Bożym Słowem. Ale zanim sięgniemy do Bożego Słowa, sięgnijmy razem do pewnego wspomnienia. Wspomnienia czasów szkolnych, kiedy czytaliśmy różne lektury, książki. Wśród nich były także mity Greków i Rzymian Jana Parandowskiego. Z pewnością pamiętacie, drodzy widzowie, tę właśnie lekturę, te właśnie mity, które są bardzo ważne dla naszej kultury, dla naszego europejskiego dziedzictwa. Są też ważne dla zrozumienia początków chrześcijaństwa. Początków chrześcijaństwa, które swymi korzeniami sięga zarówno Żydów, jak i pogan. Pogan, czyli tych, dla których mity, opowieści o olimpijskich bogach były podstawą ich religii i ich religijności. Mity, które mówią o bogach, którzy kochają, nienawidzą, o bogach, którzy rywalizują ze sobą, toczą ze sobą walki, wojny, którzy prowadzą ze sobą dialog, życie podobne do naszego ludzkiego. I do tych ludzi trafia Ewangelia, do tych ludzi trafiają uczniowie Jezusa. I początkowo ci ludzie przyjmują to, co jest im zwiastowane, jako kolejny mit, jako kolejną opowieść o Bogu, o kolejnym Bogu. A tymczasem przesłanie jest zupełnie inne. Przesłanie apostołów to przesłanie o Bogu, który jest jedynym Bogiem. O Bogu, który jest miłością, o Bogu, który posłał swojego jedynego Syna, aby ten oddał swoje życie dla zbawienia człowieka. Na tym polega wielka moc Ewangelii, na tym polega wielka moc Bożego Słowa, że Boże Słowo nie jest kolejnym mitem, kolejną opowieścią o Bogu, który jest podobny do człowieka, o Bogu, który kocha i nienawidzi, o Bogu, który szamoce się i mota. Ale Ewangelia, Boże Słowo jest opowieścią o Bogu, który jest miłością, o Bogu, który swego Syna jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Popatrzmy, otwórzmy Biblię, znajdziemy w niej wiele historii, które świadczą o tym, jak Bóg, prawdziwy, żywy Bóg, Wchodzi w życie człowieka, wchodzi w życie konkretnych ludzi i to życie zmienia. Jak Pan Bóg wybiera człowieka, jak Pan Bóg człowiekowi daje siłę w jego codziennych zmaganiach, jak Pan Bóg wchodzi w życie 12 mężczyzn, bardzo różnych, posyłając do nich swojego Syna, a przez niego powołując ich właśnie na Jezusowych uczniów. Ewangelia, Boże Słowo, przekaz Biblii nie jest kolejnym mitem, nie jest kolejną hipotetyczną opowieścią, ale jest żywym Bożym Słowem skierowanym do nas. Jest Słowem od Boga i o Bogu, który działa w naszym życiu. I o tym właśnie pisze apostoł Piotr w swoim drugim liście, który skierowany jest dzisiaj także do nas. Daliśmy wam poznać moc i przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa nie dlatego, że ulegliśmy sprytnie wymyślonym mitom, lecz dlatego, że staliśmy się naocznymi świadkami Jego wielkości. Kto jak kto, ale Piotr doświadczył tej Jezusowej wielkości i Bożej wielkości wiele, wiele razy. Czy to wtedy, kiedy Jezus stanął na jego drodze i powołał go na ucznia, czy też wtedy, kiedy zabrał go na górę przemienienia i przed nim został przemieniony, ujrzał jego prawdziwą chwałę, czy też wtedy, kiedy Piotr na dziedzińcu pałacu arcykapłana zapiera się, a jego wzrok spotyka się z wzrokiem Jezusa, wzrokiem niepotępiającym, ale rozumiejącym Piotrową słabość, rozumiejącym Piotrowe upadki i mówiącym: ja za ciebie także idę na krzyż. A potem spotkania ze zmartwychwstałym Jezusem. Piotr jako jeden z pierwszych wchodzi do pustego grobu. To wszystko, co chciał Piotr przekazać, nie było jakąś zmyśloną historią, ale było jego doświadczeniem życia. Życia, które było pełne wzlotów i upadków, pełne zwątpień, ale też doświadczenia Jezusowej mocy. Drodzy, i dzisiaj, kiedy sięgamy po Ewangelii, kiedy sięgamy do Ewangelii, kiedy sięgamy do opowieści o Jezusie, to nie mit, to nie kolejna idealna opowieść, to nie opowieść jakaś z historii, ale to historia naszego życia. Naszego życia, w które wchodzi Jezus, aby je przemienić, aby tak jak Piotrowi nadać nam nową tożsamość. Chrześcijanin, Boże dziecko, człowiek, który jest wybranym przez Boga.
Drodzy, i tego wam życzę na ten dzisiejszy dzień, byśmy doświadczali tego, jak Bóg nas wybrał, pobłogosławił nasz czas, pobłogosławił nasze kroki, pobłogosławił wszystko to, co możemy dzisiaj przeżywać. Aby ten dzisiejszy dzień był doświadczeniem Bożej bliskości. Gdzie jest wiele słów, tam jest wiele snów i wiele marności, lecz ty bój się Boga. Dzisiaj pamiętaj o Bogu, który jest blisko tobie. Pamiętaj o Bogu, który prowadzi cię, który cię strzeże i który chce ci dzisiaj błogosławić. Tego doświadczenia ci życzę. Błogosławionego, pięknego dnia. Do zobaczenia.